Spółka K B J zajmuje się wdrożeniami systemów S A P, dostarczaniem usług doradczych z zakresu tych systemów, budową rozwiązań dedykowanych, które są o platformę S A P dostarczone oraz szeregiem usług dodatkowych w ramach naszej branży i działalności. Od pięciu lat spółka notuje rok do roku wzrost. Jest to piąty rok z rzędu, kiedy firma ma wynik dodatni netto. W tym roku planujemy wypłatę dywidendy, będziemy rekomendowali walnemu podjęcie, podjęcie decyzji o wypłacie dywidendy. Rok do roku wzrośliśmy o czterdzieści sześć procent, jesteśmy atrakcyjnie wyceniani na giełdzie, więc zapraszamy do zapoznania się z naszą ofertą zarówno produktową, jak i z punktu widzenia inwestora. Do tej pory spółka nie pro-, nie publikowała prognoz finansowych, natomiast zamierzamy w, już w tym roku opublikować prognozy finansowe. Chcemy, aby to się wydarzyło mniej więcej na początku lipca, ponieważ do tego momentu planujemy zamknąć kilka istotnych procesów sprzedażowych, więc będziemy mogli opublikować prognozę, która będzie dosyć konkretna, nie oparta wyłącznie na wyliczeniach statystycznych. Jeżeli chodzi o wdrożenia S A P-a, sytuacja wygląda dosyć interesująco. W zakresie całego rynku I T, rynek systemów E R P i rynek rozwiązań business intelligence, usług technologicznych i programistycznych, którymi my się zajmujemy, wygląda dosyć interesująco. Przedsiębiorstwa, e, przeznaczają większe nakłady inwestycyjne na wdrożenia systemów, które powodują usprawnianie codziennych procesów biznesowych czy podnoszenie efektywności. Więc z naszego punktu widzenia rynek jest rosnący i perspektywy na najbliższe lata również według raportów rynkowych niezależnych są interesujące i rosnące. Klientami spółki są duże przedsiębiorstwa. Najczęściej są to firmy, które zatrudniają powyżej tysiąca osób. Na chwilę obecną to jest około czterdziestu klientów z różnych branż. To jest energetyka, telekomunikacja, bankowość, media, usługi, przemysł. Ponad połowa firm to są firmy z Polski, polskie duże przedsiębiorstwa, natomiast znacząca część również są to międzynarodowe korporacje, które mają polskie oddziały. Serwis jest istotną częścią naszej działalności, ponieważ powoduje stałe przypływy pienie-, stałe przepływy pieniężne, stałe przychody do spółki. W chwili obecnej no, ponad czterdzieści procent przychodów spółki są to przychody ze, z tytułu stałych umów utrzymaniowych. Będziemy tą część rozwijać i będziemy również walczyć o kolejnych klientów z tej linii biznesowej. Strategią spółki na najbliższe lata jest wzrost zarówno na, na rynku polskim, jak i e, chyba głównym punktem jest pozyskiwanie kolejnych klientów e, międzynarodowych. E, Firma już w chwili obecnej generuje znaczącą część klient, klient, przychodów z klientów e, za granicą e, i chcemy ten, tą strategię, ten trend utrzymać. Będziemy zdecydowanie więcej czasu i pieniędzy inwestowali w rozwiązania z zakresu B I, w rozwiązania mobilne, w cloud computing, który coraz szerszą jakby Coraz szerzej wchodzi do, do świata E R P, ponieważ tutaj widzimy największy wzrost, najwy-, najwyższe marże i, i najciekawsze perspektywy rozwoju. A rynek klientów S A P-a jest szeroki w Polsce i na świecie. W Polsce to jest grubo ponad trzysta przedsiębiorstw, które z S A P-a korzystają, więc odbiorców naszych usług jest, jest dosyć dużo i o bazy klientów się nie boimy. Natomiast znaczącą część rodzajów projektów, jakie świadczy firma, są projekty krojone, dedykowane pod potrzeby klienta, więc niekoniecznie wdrażamy standardowe oprogramowanie S A P. Często budujemy swoje rozwiązania, natomiast zawsze staramy się wykorzystywać tą platformę technologiczną to z szeregu powodów, kosztów utrzymaniowych, braku tworzenia wysp technologicznych i tak dalej.